Siatkarze Gwardii ulegli Stali Nysa 1-3 i odpadli z rozgrywek o mistrzostwo pierwszej ligi. W rywalizacji do trzech zwycięstw ze Stalą wrocławianie przegrali 0-3. Mecz ostatniej szansy we Wrocławiu lepiej rozpoczęli gospodarze. Dobra gra w ataku pozwoliła wygrać pierwszą kwartię do 22. Potem było już tylko gorzej. W drugiej partii grę zaczęli kontrolować przyjezdni. Zaowocowało to pewnym zwycięstwem Stali w drugiej i trzeciej odsłonie, kolejno do 16 i 22. Czwarty set dla Gwardii był o wszystko. Jednak Stal pokazała, że jest poza zasięgiem wrocławian. Zwycięstwo 25-10 przypieczętowało awans Stali do półfinału play-offów. Spotkania ćwierćfinałowe, choć przegrane, były dobre w wykonaniu wrocławian, brakowało czasami koncentracji, a czasami po prostu szczęścia. Gwardii pozostaje walka o miejsca 5-8. Rywalem gwardzistów będą Exact Systems Norwid Częstochowa. Tam gra będzie toczyć się do dwóch zwycięstw. Gwardia zacznie od meczu u siebie 23 marca, a tydzień później rywalizacja przeniesie się do Częstochowy i ewentualne decydujące starcie również zostanie rozegrane na parkiecie rywali.